W czasie deszczu dzieci się nudzą. Piosenka Barbary Krafftówny i kabaretu Starszych Panów. A parafrazując, w czasie deszczu dżdżownice głupieją i szaleją. Chciałem Wam pokazać ilość dżdżownic, którą przed chwilą uratowałem z tego plastikowego wermikompostownika. Ta ilość dżdżownic po tych ulewnych deszczach znajdowała się na obudowie wermikompostownika. I powiem Wam, że to chyba jest jeden z podstawowych problemów tej konstrukcji, że w czasie opadów dżdżownice masowo wychodzą z tego wermikompostownika. Pytanie dlaczego? Jeszcze w międzyczasie zbieram jakieś maluszki. Tutaj całkiem igiełka mała. Prawdopodobieństwo tej ucieczki, prawdopodobieństwo jest takie, że deszcz po prostu hałasuje w tą obudowę i dżdżownice się tego boją. Z drugiej strony popatrzyć na strukturę tych dżdżownic, to w większości są to dżdżownice bez obrączek. To są te małe i całkiem malutkie igiełki. Rzadko spotyka się taką zaobrączkowaną, więc robią to te niedoświadczone młode osobniki, chyba że wykorzystują sytuację, żeby wyrwać się z tego, ale po prostu im się to nie opłaca. W momencie, gdy wyjdą, duże prawdopodobieństwo, że wyłapią je ptaki albo wejdą w glebę, no i zdecydowanie nie będą miały tak dobrze jak tutaj w wermikompostowniku i nie będzie tyle jedzenia. Ale przy okazji tego deszczu i ogólnie deszczy, które zdarzą się jeszcze pewnie nieraz, powiem Wam, że bardzo proponuję, zawsze proponuję przykrywanie tych wermikompostowników. <clears throat> Ja używam tutaj folii.
A oczywiście wewnątrz każda z przegródek ma jeszcze dodatkowo założony karton, który też w pewien sposób będzie nam amortyzował te opady. Widzicie, jeszcze cały czas, nie wiem, czy to akurat widać, cały czas gdzieś z zakamarków jeszcze wychodzą dżdżownice. I skąd mój wniosek? Przed chwilą zaglądałem do wermikompostownika w Big Bagu i tam tej sytuacji nie ma. Tam nie ma dżdżownic ani na obudowie, czyli na materiale zewnętrznym, ani wewnątrz na kartonie, czyli tam tak nie spanikowały. Powiem Wam jeszcze, może przesunę trochę kamerę. Wiecie, że ja oprócz wermikompostowania mam jeszcze po prostu kompostownik z dużą ilością odpadów, które, jak już Wam parokrotnie mówiłem, będę chciał w tym roku właśnie dzięki dżdżownicom przerobić, zutylizować. I zobaczcie, ja zawsze przykrywam kartonem, tutaj karton, a w tej drugiej części jest po prostu brezent. Wolę regulować sytuację w czasie opadów i jeżeli będzie zbyt sucho, to dosypiemy, dolejemy wody, a takie opady niekontrolowane po prostu niszczą dżdżownicę. Zobaczcie, oddaliliśmy się tylko na chwilę, a tutaj już cała ekipa nadal próbuje się wydostać. Także jeżeli zależy Wam, bo to jest taka całkiem spora ilość, to jest naprawdę już starterek na pewno do plastikowych kompostowników. Więc mnie po prostu szkoda takich dżdżownic, takiej ilości dżdżownic. I tak jak mówię, one po prostu tego mogą nie przeżyć. I to jest jak na dzisiaj moja propozycja na ograniczenie skutków opadów, czyli przykrywajmy czym możemy, nie doprowadzajmy do zalewania zbyt dużą ilością wody zarówno kompostowników, jak i wermikompostowników.
Niech się cieszą, że są uratowane. Pozdrawiam Was, do usłyszenia, do zobaczenia.